Siemano, dziś jesteśmy standardowo na G4SKINS i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. A więc tak jak wspomniałem na samym wstępie, znajdujemy się dzisiaj na stronie G4SKINS i co, moi widzowie? Myślę, że możemy sobie otworzyć jakieś skrzyneczki. Pamiętajcie, że zostały dodane ostatnio dwa filmy. W jednym z filmów macie konkurs do wygrania, tam macie fajnego skinka, więc możecie sobie zajrzeć, wystarczy tam zostawić łapeczkę w górę i komentarz chyba, no bo sam komentarz już nie pamiętam dokładnie. Więc no, nic was to nie kosztuje, a możecie sobie wygrać skinka, tak jak o, elegancko nam siadło, znowu elegancko nam siadło, znowu oddało, już nie oddało, dobra. <laughs> Więc no, tak jak mówię, ogólnie to jest taka sprawa, że będziemy nagrywać turniej, znaczy nagrywać, będziemy robić turniej taki. Ja już wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać. To jest w zasadzie takie, że macie drabinki, co nie, no, dajmy na to są 4 tu, 4 tu. Nie, źle pokazałem. Są tutaj i tak, stąd przychodzą dwie osoby. Z tych dwóch dwie osoby, później oni się biją, przechodzą dalej, dalej i tutaj jest finał. Tutaj o. I później jest pierwsze, drugie, a te osoby, które tutaj przegrały, biją się na przykład o trzecie miejsce. No i za pierwsze jest jakiś skin, za drugie jest jakiś skin, za trzecie jest jakiś skin, więc warto brać udział. A jedyne co, no to wystarczy wbić w Discorda, który jest w opisie, Świrków Dziada, i dać, że używacie kodu promocyjnego, kod Dziadzio, który daje wam plus 5% do doładowania. Dużo wam to nie kosztuje, a możecie akurat wygrać sobie fajne skinki, a turniej będzie taki, że po prostu dostaniecie tysiaka ode mnie będziecie mieli tysiaka na wykorzystanie na moim koncie. No i dajmy na to, że ktoś mi złoży taką bitwę, jak nie wiem, noże i dajmy na to 440 możemy jeszcze dołożyć. Dajmy na to to. No i mamy taką skrzyneczkę, dajemy 4 graczy, czy tam ilu chcecie, jaki tryb, co nie? I dajemy sobie, bierzemy sobie to. I teraz zasady są bardzo proste. Gdy wygramy bitwę, to do całej puli, która będzie tu wygrana, dodajemy jeszcze 1000 złotych. A gdy przegramy bitwę, to z tej puli odejmujemy 1000 złotych. Zaraz wam wszystko pokażę, o co z tym wszystkim chodzi. I na przykład ja tu mam już prawie 2000, no i chyba to... I widzicie, ja to przejebałem. Przejebałem to. I na przykład bot Ryan, nie, bot Arnold zgarnia sobie 2000. No i jeżeli przegraliśmy, to odejmujemy z tego tysiaka. No i na przykład tam wpisujemy tej osobie, że wygrała 1014,48. No ale później na przykład inna osoba sobie stworzy na przykład bitwę znowu za 1000, dajmy na to, i stworzy sobie, nie wiem, dajmy znowu od najdroższych Stworzę sobie za 1000, stworzę coś takiego, klikam byle jakie skrzynki, dam na 4 graczy, znowu damy underdog, niech będzie i zaraz wam wytłumaczę wszystko. I na przykład ona teraz wygra i wygra na przykład dajmy na to 3000, to za to, że wygrała te 3000, dodajemy jeszcze próg 1000 do tych skrzyneczek. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. No i tutaj jest już pierwsza gitarka. Zaraz wszystko wam powiem, tylko niech to się skończy i wam wszystko powiem, bo to naprawdę jest fajne to wygląda. I zaraz tylko, teraz pytanie, czy my to wygramy, czy przegramy. No jak na razie nie jest zbyt ciekawie. Ten by chyba musiał coś jeszcze dropnąć. No i my trafiamy rękawiczki. No dobra, przegrywamy to. No ale dajmy na to, żebyśmy to wygrali. No i wygralibyśmy 3325 z 1000. To my jeszcze dodajemy 1000, no i masz 4325 i właśnie osoba, która na przykład otworzyłaby tą skrzynkę i by wygrała, przechodzi dalej. I tak aż do finału i to wszystko będzie na live'ie. Live będzie organizowany najprawdopodobniej na dniach, jutro, pojutrze. To na pewno dostaniecie informację, więc zachęcam, żebyście wbili na Discorda, Discord Świrki Dziada i tak jak tutaj widzicie, wchodzicie sobie w kod twórcy, wysyłacie, że używacie kodu Dziadzio, potwierdzenie i wtedy wchodzicie sobie na ogłoszenia, czytacie sobie to wszystko, tworzycie etykieta i macie wszystko. A ja nie będę przedłużał, tylko sobie stworzę jakąś dobrą bitewkę, bo pasuje w końcu coś wygrać. Czy dobrą bitewkę? Dobrą bitewkę taką, że ja sobie skleję byle co, dam sobie underdoga <laughs> i po prostu odpalę. To jest moja dobra bitewka. Odświeżymy już. I co tutaj nam leci z Pyrexa? Tutaj dobra, jest git. O kurwa, ja chcę to wygrać. Dawaj tu Crusherowi coś jeszcze lepszego, dawaj tu dla Crushera. Nie, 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 nie dla mnie, stary, ja nie chcę skinów, dawaj tu Crusherowi. Proszę. Nie no, kurwa, proszę cię, daj Crusherowi jakiegoś bęgerka. Ja chcę to wygrać. No nie, ja to przejebię znowu. Taki banger, taki banger. Ja to przejebałem! Ile to jest w puli? Ja pierdolę! 24 tysiące. Taki banger.
Dobra, tworzymy ostatnią bitewkę. Ile mamy tam? Starczy nam czy nie starczy nam? Nie starczy nam. Tu nam starczy, starczy. Dobra, stworzymy coś takiego. Ja pierdolę, taki banger bitewka. No ale i tak albo ani underdoga, ani zwykłego byśmy tam nie wygrali, więc no niestety. Więc tak jak mówię, jeżeli chcecie, to używamy kodu Dziadzio i wbijamy na Discorda, który jest w opisie. A i dodatkowo wspierający mają konkurs obecnie, który na 50 zł, nie, tak, to jest 40 zł. I tutaj trwa konkurs jeszcze na 50 zł, więc macie darmowe konkursy na Discordzie, więc warto wbijać na Discorda. A szczególnie, że jest free sianko. I ja to chyba przegrałem znowu. A jak chociaż i tak bym nie wygrał, i tak bym nie wygrał, ale... No, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć.